Dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa w magazynie Usteckim. A zaczynamy od raportu o stanie Ustki. W dokumencie tym ujęte są wszystkie wydarzenia i sposoby ich rozwiązania, które miały miejsce w mieście w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dokument będzie rozpatrywany na czerwcowej sesji Rady Miasta.
Raport to dwustustronicowe opracowanie. Obejmuje on podsumowanie działalności w roku dwa tysiące dziewiętnastym, w szczególności realizację polityk, programów i strategii, uchwał Rady Gminy i budżetu obywatelskiego.
Jest to dokument obszerny, liczący dwieście stron. Wszystkie informacje na temat miasta, na naszych inwestycji, budżetu, wydatków, ale również działalna-, działających organizacji, funkcjonowania miasta, rozwiązywania problemów dotyczących naszego społeczeństwa Państwo zmia-, znajdziecie w tym dokumencie. Jest to, tak to wygląda, raport o stanie Ustki za rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Nad raportem przeprowadzona zostanie debata, w której oprócz radnych głos mogą zabrać mieszkańcy. Mieszkaniec, który chciałby to zrobić, musi złożyć do przewodniczącego Rady Miasta Ustka pisemne zgłoszenie. Musi ono zawierać co najmniej imię, nazwisko, adres zamieszkania oraz podpis. Zgłoszenie winno być poparte podpisami co najmniej dwudziestu osób. W debacie może wziąć udział maksymalnie piętnastu mieszkańców Ustki. Mieszkańcy będą dopuszczani do głosu według kolejności składania zgłoszeń. Samorząd przygotowuje spotkanie online, na którym zaprezentuje raport, a uczestnicy będą mogli zadawać pytania dotyczące jego treści.
Jeszcze raz zachęcam, ten dokument na pewno jest wart temu, żeby poświęcić chwilę czasu i te, jeżeli nie wszystkie zagadnienia, to te, które Państwa interesują, żebyście Państwo się z tymi tematami bardziej dokładnie zapoznali.
W wersji papierowej raport dostępny jest w Biurze Rady i Biurze Obsługi Interesantów w Urzędzie Miasta Ustka.
Zszywaniem wielkiego patchworku usteccy rękodzielnicy i animatorzy kultury uczcili Światowy Dzień Dziergania w miejscach publicznych. Wydarzenie od kilku lat promowane jest w naszym kraju.
Ustka z silnym przytupem włączyła się do ogólnoświatowej akcji dziergania. Okazja też była niebagatelna, bo zwieńczyła wspólne tkanie patchworku. Przez ostatnie tygodnie do Domu Kultury nadsyłano udziergane fragmenty przyszłej instalacji.
Na patchwork wpłynęło pięćset dwadzieścia prac. Po prostu szaleństwo. Jakbyśmy go rozłożyli tutaj, to byśmy mogli wszyscy się razem położyć tutaj wspólnie na naszej imprezie. Cudowna pogoda, ale wiecie co, tak mi się przypomina takie przysłowie, jak kto pracuje, taką ma pogodę. A nasze wszystkie rękodzielniczki są niezwykle pracowite, niezwykle cierpliwe i myślę, że ta pogoda dlatego dla nich się taka fantastyczna trafiła.
Pogoda rzeczywiście sprzyjała miłośnikom wspólnego dziergania, jednak z uwagi na ogrom przesłanych fragmentów patchworku nie wszystkie udało się razem zszyć. Prace nad instalacją będą kontynuowane. Światowy Dzień Dziergania w miejscach publicznych obchodzony jest od dwa tysiące piątego roku. Akcja początkowo objęła Europę Zachodnią, Stany Zjednoczone i Australię. W Polsce popularność zyskuje od kilku lat.
W Ustce już działa kąpielisko. Na jego terenie służbę pełnią wykwalifikowani ratownicy wodni z naszego regionu, którzy doskonale znają chroniony akwen.
Administratorem usteckiego kąpieliska jest Ośrodek Sportu i Rekreacji, a zabezpieczeniem ratowniczym zajmuje się konsorcjum firm. Na razie uruchomiona została pierwsza część plaży strzeżonej.
Odcinek stu metrów plaży wschodniej. Przed każdym z wejść do, na plażę usytuowane są tablice informacyjne z tym, jak powinniśmy się zachowywać podczas przebywania na plaży oraz w jaki sposób dezynfekować ręce i zachować dystans społeczny.
Plaża wschodnia to pół kilometra kąpieliska, które rozpoczyna się dwieście pięćdziesiąt metrów od falochronu wschodniego. Na tym odcinku znajdują się cztery stanowiska ratownicze. Na każdym stanowisku pracuje trzech wykwalifikowanych ratowników. Ponadto w bazie ratowników na wschodniej plaży znajduje się punkt medyczny, w którym dyżur pełni ratownik. Kąpielisko strzeżone jest w godzinach od dziesiątej do osiemnastej, a ratownicy posiadają w dyspozycji skutery wodne i łódź motorową. Łącznie nad bezpieczeństwem czuwa załoga dwudziestu dwóch ratowników. Do dyspozycji plażowiczów są prysznice, przebieralnie plażowe oraz wypożyczalnie sprzętu, leżaków i koszy. Plaża sprzątana jest gruntownie codziennie rano do godziny dziewiątej, a w razie konieczności również w godzinach popołudniowych. Jeśli warunki pogodowe pozwalają, jest także bronowana i przesiewana maszyną do czyszczenia piasku.
Turyści nie zapomnieli o Ustce. Wiele osób przyjechało na długi weekend, aby wypocząć nad morzem. Można było się poczuć niemal jak w sezonie wakacyjnym.
Ustecką promenadę opanowały tłumy. Deptak był zapełniony spacerującymi i odpoczywającymi na ławeczkach. Niektórzy opalali się na plaży. Nie zabrakło także miłośników spacerów po usteckich uliczkach i w porcie. Na brak klientów nie powinni także narzekać usteccy gastronomicy. Część wypoczywających w Ustce poczuła jednak rozprężenie i trochę jakby zapomniała o obowiązujących obostrzeniach. Jak twierdzą usteccy urzędnicy, miasto jest przygotowane do sezonu. Odnowiono ławki na promenadzie, wykonano nowe nasadzenia, działają usteckie fontanny. Plaża jest codziennie gruntownie sprzątana. Hotele, ośrodki wypoczynkowe, restauracje są dostosowane do wymagań epidemiologicznych.
I to już wszystko w tym wydaniu magazynu usteckiego. Kolejna garść informacji z kurortu już za tydzień. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.